Chciałem wyrazić swoją wdzięczność za to, że Państwo zaprosiliście nas na to spotkanie, że nasz apel spotkał się z wielkim odzewem, a mianowicie mogę Państwu powiedzieć, że jako Lewiatan również bardzo ściśle współpracuję z władzami centralnymi. Nasz nowy prezydent Maciej Witucki, chcę powiedzieć, również bardzo rozumie i też M S P, został prezydentem rok temu i organizacja Lewiatan prowadzona pod przewodnictwem nowego prezydenta naprawdę świetnie współpracuje z rządem. Mieliśmy podczas naszych spotkań, bo takie konferencje mamy co piątek w skali całego kraju, Rada Regionu, wszyscy prezesi wszystkich regionów się spotykamy oczywiście na telekonferencji. I wiemy o tym, że prezes Witucki kilkakrotnie się z nami rozłącza, bo musi rozmawiać z, z wiceministrem, z wiceministrem Emilewicz, która prosi go o konkretne rozwiązania. To pokazuje jednoznacznie, że to zrozumienie między rządem a, a, a Lewiatanem, który jest bardzo, można powiedzieć, świetnie przygotowany do tego, żeby pracować nad legislacjami, bo mamy jako Lewiatan świetne, świetny dział legislacyjny, powoduje, że te sprawy mogą zostać wdrażane szybko w życie. No i miejmy nadzieję, że tak sam, że tak dalej będzie. Jeśli tą współpracę świetną, która jest na poziomie centralnym, przeniesiemy tutaj na poziomy regionalne, to to tylko się cieszyć. Pana działanie wskazuje na to, że tak w tym kierunku będzie. Przechodząc teraz do konkretów. Proszę Państwa, tak, rzeczywiście z pierwszych wypowiedzi, które Państwo pokazaliście, widać wyraźnie, że jest bardzo dużo różnego rodzaju programów pomocowych i innych rzeczy, które jeszcze Państwo możecie mówić, że macie statystyki, ale te statystyki na pewno nie odzwierciedlają tego, co się teraz dzieje. Mamy w tym momencie pożar, proszę Państwa. I teraz jeżeli cokolwiek, ktokolwiek jeszcze do niedawna Wam mówił, raportował, jakieś inne rzeczy pokazywał, to było to zupełnie w innym otoczeniu, w innej sytuacji i ta sytuacja się totalnie w tym momencie zmieniła. Ja nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek dzisiaj myślał o jakichkolwiek sprawach inwestycji nowych, chyba że musi myśleć o skończeniu. Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek myślał o jakichkolwiek szkoleniach, chyba że musi dokończyć jakieś stare sprawy, które gdzieś wiszą. W związku z tym prosiłbym i apelowałbym o taką redefinicję wszystkiego, co do tej pory robiliśmy, bowiem tak jak pan, panie marszałku, powiedział na samym początku, no te jednak braki CITA i PITA i te wielkie spadki, no pokazują, że jednak te źródełka przedsiębiorczości są istotne, no i że, i że niestety, ale to ci przedsiębiorcy niosą na, na swoich barkach całe to nasze państwo, bo jeśli my przestaniemy płacić podatki, to się nagle okazuje, że wszystko się rozsypuje. W związku z tym prosiłbym o to, żebyśmy naprawdę stanęli w tej nowej sytuacji, taka, która się w tym momencie toczy. Ona jest w tym momencie kreowana i za każdym razem, z każdym dniem nowe rzeczy przychodzą, a to jest o tyle istotne, że my mamy jeszcze te terminy. Terminy piętnasty, terminy dwudziesty, terminy dwudziesty piąty, to są sprawy związane z różnego rodzaju ZUS-ami, podatkami i innymi daninami społecznymi. Mnogość, proszę Państwa, która jest na dzień dzisiejszy na Podkarpaciu, wydaje mi się, że musi być usystematyzowana. Proponuję tutaj, panie marszałku, pomyśleć o czymś tam, jakiś portal przedsiębiorczości podkarpackiej, jakaś wyszukiwarka, gdzie przedsiębiorca mały, średni, każdy mógłby wejść, wpisać sobie swoje parametry, że jest mały, że jest średni, że tyle zatrudnia, że ma taką stratę, że ma taką branżę i na przykład portal by mu wyrzucał, co ma możliwości z Z A R U dostać, z lokalnego P F R u, z nie wiem, z jakichś innych funduszy, dotacji i na przykład mógłby się szybciej w tym wszystkim porozumie-, poruszać, bowiem mogę Państwu powiedzieć, że naprawdę jest teraz panika i nie widzę dzisiaj możliwości takiego logicznego, takiego spokojnego działania u przedsiębiorców. Wszyscy są dzisiaj w szoku i każdy jest, zachowuje się, jakby się palił pożar.